Siemanko, to jest Nadzika. Dzisiaj gramy w Milk Obby i jeśli wam film spodoba, zostawcie w górę i subskrybujcie. Graliśmy w Snow Obby. I to wygląda mi tak samo, czyli będzie tego chyba wszystkiego sto. Wtedy przeszłam i to było strasznie, ale to strasznie easy. To może i to takie będzie, mam nadzieję, łatwe. Ale też nie chcę, żeby to było za łatwe. No bo ludzie. <laughs> No już na czwartym jestem, no nie dowierzę, no. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Okej. Okej. Easy. Easy. Tylko tu nie widzę, żeby coś było takie mlekowe, ale okej. Ujdź, ujdź, ujdź. Tędy? A, dobra. Etap dwadzieścia sześć. Etap pod numerem cyfry dwadzieścia siedem. Etap dwadzieścia osiem. Etap dwadzieścia dziewięć. Etap pod cyfrą numer trzydzieści. Etap pod numerem trzydzieści jeden. Etap trzydzieści dwa. Etap pod cyfrą trzydzieści trzy.
A! Jak ja to przeżyłam w ogóle? A, i tu mam życie, dobra. Ja się zastanawiam, co to jest. A to mi życie polepsza. Wykorzystam tą dziewczynę. Jak to? Myślę, że zrobimy to tak, tak, tak. Tak to zrobię, tak to. O, no, jestem genialna. <laughs> Pani, tak to robimy. Po co tak robić, no? Wytłumacz mi. O, jak bokiem <laughs> można było przejść. Z etap trzydzieści siedem. Etap trzydzieści osiem. I mogę sobie tak cały czas mówić, bo za parę sekund będę na etapie numer trzydzieści dziewięć. Etap trzydzieści dziewięć. Etap pod cyfrą numer czterdzieści. Etap czterdzieści jeden. Te obby nawet jest łatwiejsze od tamtego. Znowu obby. Etap czterdzieści dziewięć i etap pięćdziesiąt, co będzie drugie tyle, czyli za jakieś sześć minut lub pięć. sześć, takie jakieś około sześć. Etap pięćdziesiąt dwa. Dobra, to takie. A, to też. Mhm. A! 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 Jeszcze jak się nie mylę, nie jestem pewna, chyba czterdzieści sześć, nie jestem pewna. Etapów, jakby miało być sto. A!
A! Okej, okej. Pięćdziesiąt osiem. Etap pięćdziesiąt dziewięć. O, jak fajnie znika. Etap pięć, te sześćdziesiąt, czyli jeszcze czterdzieści. Tup, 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 tup. No szybciej, szybciej. sześćdziesiąt siedem i te znikające schodki, czyli idziemy o piętro wyżej. A ja lubię najbardziej takie coś zwykłe. O. I siedemdziesiąt! Łatwizna. Ojejku. No nie, no, no nie wytrzymam po prostu. Myślałam, że to mnie przesuwa. Dobra, chodź tu bliżej, bo to tak łatwo idzie, powiem wam. No ja nie mogę. Po prostu to jest te obby takie <laughs> łatwe.
No i wygrana jest taka sama, widzę, jak w Snow Obby, czyli to jest bardzo podobna gra, lecz dla mnie są obie takie łatwe. <laughs> Jeszcze dwadzieścia. Myślę, że ten odcinek będzie chyba jeszcze krótszy, ale nie mam pojęcia, ile tamten trwał, bo nie pamiętam. Uuu. A, a ja tak mało życia miałam? Serio? Dobra, to ja sobie to... No. Co to jest? Co to jest? Przepraszam bardzo. Co to jest? Łap! Łap! Dobra. A te strzałki to chyba te checkpointy trochę mnie podleczają o kreseczkę. Czy tam dwie, nie wiem. Nie jestem pewna. Tup, tup, tup. osiemdziesiąt pięć. Jeszcze piętnaście stage'y. Czy tam tu etapów? O, ta gra jest nawet polska. Chyba. Tak mi się wydaje, bo to jest etap. O, po mi etap nawet jest, to chyba po polsku jest ta gra, tylko że tam było napisane milk, czyli po angielsku mleko. Czy ja tam źle przeczytałam? Nie wiem, ja tam widziałam milk. No. No, świetnie, jeszcze musiałam spadnąć. Dobra, robię sobie taki challenge, że y, jak spadnę, to y, nie wiem coś. No. Ale nie mogę spadnąć. A! E! A! A tej co się stało? Pewnie to jakaś choroba, uciekam stąd. Dobra, nie mogę spadnąć. Nie mogę spadnąć, nie mogę spadnąć pod tą końcówkę. Zostało mi dziesięć etapów. Myślałam, że już spadnę. Co robisz? Jeszcze sześć i voila. A, bo tutaj nie mogę, dobra.
A nie! I przegrałam. Tak niby. Dobra, ale teraz nie mogę spadnąć. Teraz. A! Dobra, nie spadnij, proszę cię. A! Myślałam, że to ten, a to jeszcze znika. I finish! No, będziemy nagrywać tym ludzi. Bierzemy sobie coś tradycyjnego. I dobra. Ja chyba tego nie chcę, powiem wam. A! Myślałam, że tu się cofnę. Uff. Dobra. Lepiej tam nie przyspieszać tego turba. <laughs> Dobra, idziemy tak. Upatrzyć se człowieka. O, widzę cię. Jakaś dziewczyno. A, hejka, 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 hejka. Dobra, będziemy zarywiać. Taki mam plan. <laughs> A spadła przeze mnie. <laughs> No nie! Nie, nie idź tam. Nie idź tam, proszę cię. Proszę cię. Nie idź tam. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!